Siemanko, z tej strony Koks, witam was w kolejnym odcinku na kanale, kolejna już tier lista, moi drodzy, tym razem C Z-ki. Stwierdziłem, że nie ma sensu tak wszystkich karabinów, potem wszystkich, nie wiem, pistoletów maszynowych, wszystkich pistoletów, bo zostaną w końcu na sam koniec same strzelby, same najgorsze pistolety, trzeba jakoś tak różnie zrobić. Teraz wypadł na C Z-ki, tak jak pan Piotrek chciał. Akurat C Z-ki to nie jest głupi pomysł, mamy tutaj C Z-ki. Wszystkie C Z-ki, mam nadzieję, że wszystkie C Z-ki, ale chyba najfajniejsze C Z tutaj są, więc straty dużej nie będzie. C Z to też dużo zapychaczy jest, nie oszukujmy się, dużo zapychaczy to jest, bo mało osób gra C Z-ką, więc lecimy. S, A, B, C, D. Dobra, no od razu na widzę zapychacze mamy jakieś, tak? To, to D, to też D, może lepsze niż to. Dobra, C Z-ka koalicja, to już jest konsorcjum. <laughs> Nie jest droga C Z, pięćdziesiąt złotych po testach bojowych. Factory New sto złotych, no dobra. Na C Z to chyba dużo, tak? Ale obczajmy sobie C Z. E, może bym chciał zobaczyć na przykład z moimi, z moimi omegami, jak to będzie wyglądać. I ładnie wygląda C Z. Naprawdę super wygląda. Z-, to jest idealna do omeg chyba, co nie? Idealna do omeg po prostu moich by była. No dobra. Yy, nie no, piękna C Z to jest. To trzeba jej przyznać, że dam ją na tier... Hmm, patrząc na to, jakie inne tu C Z są, to myślę, że to jedna z najładniejszych C Z będzie. Daję ją na S. Bo tu kolejny zapychacz, dobra, szkarłatna sieć. No dobra, no po prostu to zależy pewnie od pajęczynek, jakie tutaj są. No czerwona C Z, ale kurna, te pajęczynki same to może na innych broniach, na nożach robią wrażenie, ale na C Z tak średnio, no bedam. Chociaż, nie no, może są ładniejsze C Z niż ta. Dobra, różowa, cała różowa C Z. Co to jest ta cała różowa C Z? Indygo, indygo to w-, właśnie, no indygo chcę zobaczyć jeszcze, bo dałem tam na nisko, ale to jest cobblestone pewnie. Canais, proszę bardzo. No taki kolor, taki pospolity strasznie. To tak chciałem tylko obczaić. Fuchsia is here. Hub Factory New. Handlu bronią trzy. Ten taka różowiutka, no do, idealna byłaby chyba do Vice'ów na przykład, co nie? No to jest po prostu C Z z, ró-, z różowym paskiem. Ja bym to tak jakoś jej nie traktował dosyć, dosyć tak mocno. Dam ją na B. Dobra, to jest kolejny śmieć. Z K Eko. No dobra, to będzie jak z Galilem chyba. No, znaczy Galil Eko i C Z Eko. To jest to samo co z Galilem, tak. Średnio mi się te kolory podobają. Zie-, biały jeszcze spoko, zielony, ale ten biały trochę gorzej wygląda niż w Galilu. Nie podoba mi się ta C Z. To daję ją od razu na C. Dobra, to już widziałem, że jakaś droga potężna C Z jest. To będzie kwarc szmaragdowy. Dobra, druga najdroższa C Z w grze. Kolekcja nordycka, dokładnie. Zielony kolor, taki nieprzyjemny zielony kolor. To, to samo jest co ta S K jest mchowy kwarc, tylko tu masz szmaragdowy kwarc. To są bardzo podobne skiny najwidoczniej. Tak mech, takie trochę dla mnie jest to, ale lepsza niż ta C. Dobra, to weźmy najgorszy B będzie pewnie. Dobra, zapychacz kolejny, pyk, tygry, tygrysi, tygrysi jakiś tam. Pistolety, C Z, C Z, to ta tygrys, ja ją mam. To jest nawet spoko C Z, tylko weź mi ją pokaż tutaj gdzieś. No taka zwykła C Z, Pomarańczowo, no ale kurna, no ładna jest. Nie mam jej nic do zarzucenia kompletnie. To jest spoko C Z. Daję ją na A. Ej, dobra, to, to może coś wygląda jakoś. Nie mam pojęcia, co C Z jest. Jezu, to widzę teraz więcej C Z niż przez całą swoją karierę chyba tutaj w C S-ie. Co tam może być za C Z? Nigdy na oczy. To jest tyle C Z, których na oczy nigdy nie widziałem, bo kto gra C Z-ami, nawet jakie ma, to nimi nie gra. Odcisk, a włókno miedziane. Najtańsza C Z w ogóle. Pamiątkę z jakiejś takiej... W ogóle, dobra, zobaczmy tę pamiątkę. Train, aha, to jest nowa C Z jakaś. O, z tej strony będzie bez naklejek widać. Nie wygląda źle. Nie wygląda źle naprawdę. Weźmy ją, znaczy źle nie wygląda, ale też nie wygląda jakoś, ale ładniejsza niż ta eko moim zdaniem. Dobra, zapychacz kolejny, brzydkie kolory. To co to jest i to? Nie mam pojęcia. Zobacz, zobaczmy sobie też. Będę, ben, a w, dobra, pokaż tą vendetę jeszcze. A, to jest brzydka, to chyba ją na D wyrzuciłem i dobrze zrobiłem, że na D ją wyrzuciłem. Weź mi pokaż, um, gdzie ona może być? Victoria gdzieś jest skitrana. Jest jedna czerwona C Z chyba w grze, tak? Tak, mam jedną C Z Wiktorię tylko. No nie widzę jej nigdzie. Twist chyba. Nie, czekaj. To jest twist. Dobra, to już jesteśmy tutaj, to zobaczmy ją, jak już ją znalazłem. Kolekcja łowcy, okej. Nic ciekawego. Dobra, tu to twist leci na C, bo jednak coś wygląda. Co to jest za C Z? Nie, nie mogę jej namierzyć w ogóle. Ej, tu faktycznie nie mogę C Z znaleźć. Nie mogę C Z namierzyć w ogóle. Co to jest za C Z? Jakiegoś laga mam, nie mogę jej w ogóle namierzyć. Dobra, mam laga, kompletnie nie wiem, co to za C Z jest, naprawdę. Nie mam pojęcia, nie ma jej na C S Floacie. Co to jest? Dobra, weźmy na razie coś, bo może się znajdzie w trakcie gdzieś. Wywalmy zapychacze. Oto, oto. Tutaj coś może ciekawego jeszcze takiego wywalenia? Nie, nie, nie widzę. Dobra, nie mam pojęcia, co za C Z jest. Nie ma jej tu nigdzie. Naprawdę nie mogę jej namierzyć tutaj. Ogólnie tu jest o jedną C Z więcej niż, niż na C S Floacie. I jej nie ma w ogóle. Nie mam pojęcia, o co tu chodzi. Dam ją na B. Jak ktoś wie, co za C Z, to niech da znać. Kompletnie nie wiem, co za to C, biała C Z. Nie będę oglądał, po prostu biała C Z. Myślę, że tutaj na C ją damy. To, to jest chyba z kolekcji, jest A W P Cmyk. Ona gdzieś tu będzie, bo podrożała przez to, że ta A W P jest, wyleciała przecież z tego slalom właśnie. Ja ją mam, chyba wyleciała mi też. Ja jej nie zakład, nie założyłem ani razu nawet, mi się tak średnio podobała, ale zobaczmy sobie. To jest mech taki straszny. W ogóle tak kolekcja poza tym diglem i tym augiem świnka to tak jakaś średnia mi się wydaje dosyć. Damy ją na najgorsze C. Dobra, szmaragd, jadeidowy szmaragd chyba. Factory New i Minimal Wear tylko występuje. Nie lubię jej. Nie podoba mi się ten zielony kolor, nie podoba mi się kompletnie. Jak ktoś ma zielone E Q, to jak najbardziej, ale ja jestem z tych, którym mi to się nie podoba kompletnie. Dobra, to, to jest ciekawa C Z chyba, co? Postarzały. Taka kurna, nie wygląda źle. Ma swój urok lekki. Naprawdę ma swój urok ta C Z. Weźmy ją tutaj na B, najgorsze. Dobra, ten banan jakiś żółty to tak... Dobra, to to jest zapychacz też jakiś. Prawie identyczna C Z, tylko inny kolor trochę. Heksagon to ja już wiem, że to będzie syfiaste. Ile to, to jeszcze może... Czekaj, to jest do obczajenia. Żółte. Pokaż.
To nawet ma przyjemny żółty kolor, to damy ją na B tutaj. O, tutaj ta różowa będzie, to też jakaś, o Jezu, też różowa jakaś, to ją weźmy, dajmy, weź tutaj. Okej, wygląda nawet w porządku, nie wygląda jakoś źle, to damy ją też na B. Um, kurna, wolałbym tam szczerze pograć, mimo że jest o wiele tańsza. To damy na C, tutaj, o tutaj, o. Zobaczmy sobie tą, to co ona prezentuje sobą. Pole pozycji, aha, to nawet nie przetłumaczone jest, okej. Nawet pasuje do tych rękawiczek na przykład. To też dam ją na B jakieś, tylko że może tutaj, tutaj, w ogóle to jest za, za wysoko chyba. Tutaj, tutaj to dam. Nie podoba mi się ta C Z. To jest C Z victoria, jedna czerwona C Z w grze. Zobaczmy, jak ona wygląda, bo się wyróżnia trochę. Jest jedyną czerwoną C Z-tą. Podrożała oczywiście przez, przez to, przez te kontrakty. Ładne grawery ma. Podobają mi się te grawery. Taka uniwersalna jest, do wielu ekwipunków pasowała. Ja bym ją wrzucił tak na najlep-, na A może? Dawaj na A ją. Dobra, dalej. Um, tu jakieś zdobienia białe. Ja co za tami to tak średnio stoję. Mam ich bardzo mało i praktycznie nimi nie gram w ogóle odcisk. Także trochę taka tier lista na ślepo. Bo tu bardzo mało tych C Z, no też ładna C Z jest, też tam B dam. Ja myślałem, że tych C Z będzie dużo do wywalenia, a tak naprawdę to jest dużo ładnych C Z bardzo. Czerwony Astor dla C Z kielich. O, C Z kielich. Najdroższa C Z, moi drodzy. Kolekcja Cobblestone. Kontrakt na rycerza można zrobić z niej. I ja mam tą C Z w ekwipunku. I pokaż mi na przykład taką bez naklejek. To jest zwykła C Z, niebiesko-złota, ale ona wygląda prestiżowo, tak moim zdaniem. Taki mosiądz, taki niebieski, C Z kielich. Ja też ją mam ładny, z, z ładnymi naklejkami dosyć. Ale zobaczmy sobie na przykład o to. Jak, jak dobierzesz złote naklejki ładne, to wygląda super wtedy, bo ona idealnie pasuje na przykład do tych do Krakowa. I ona robi, robi to robotę. Dobra, pod ładne naklejki, dobro, ona dobrą pamiątką musi być. Dam ją na... Nie mogę dać ją na S. Z tego względu, że ta wygląda ładniej. Ale dam ją na najlepsze A. Dobra, czerwony Astor jeszcze. Pistolety czerwony Astor. Pokaż mi tego. Czerwoniutkich i to jest ładna C Z. Też ładna C Z. Daj ją na B najlepszy. Też nie, bo myślę, że jest level wyżej trochę. Nie, no nie jest level wyżej. Dam ją tutaj. Dobra, to jest... Zostały takie śmieciowe niektóre C Z-y. Ona jest na, no, Circe coś tam, Circaus, czy jakoś tak. Ale ona ma coś w sobie. Do tego gryfa, czy do tego hipogryfa, nie wiem. Zmatowiała jest strasznie, ale ten ładna, ładny, ładny ten, ten zwierzak jest. No, zwierzęcy ekwipunek zawsze spoko. Na B ją dam tutaj gdzieś. Yy, dobra, zostały trzy Z Z-y. Zobaczmy sobie tą i tą. No, wszystkie, wszystkie trzy obczajmy sobie. Um, Vertigo dwadzieścia jeden, dobra. Ona jest brzydka. To jest zapychacz dosłownie. Zapychacz. Polimer, dobra, polimer. Oj, polimer to spodziewam się, że... <clears throat> Ciekawie wygląda. Co nie? Ale czy wygląda jakoś super? Myślę, że nie. Myślę, że ją dać tam na C jakieś tutaj. No i została C Z K, e, K, dobra, nie będę wypowiadał się, jak ona się nazywa. Po prostu ją zobaczmy. Xianglu, dobra. Factory New jakieś? Jest. Ta C Z wygląda bosko. Naprawdę wygląda prestiżowo strasznie. Dam ją na S tier. Tylko lepsza niż ta czy ta. Nie no, ta jest ładniejsza moim zdaniem. C Z ukończone. Dwie na S, trzy na A. Ale tu też jest chyba jakiś rekord. Bardzo mało C Z takich wyróżniających się. Ale też dużo takich spoko C Z, które są jednak nie jakieś mega fajne, ale też spoko po prostu. A ta C Z to jest tajemnicą dla mnie. Co, co z nią chodzi tutaj, to nie wiem. Nie było jej na C S Floacie, więc nie wiem, czy to nie jest jakiś, jakiś bait z, od twórcy tej, tej tier listy. Sporo zapychaczy, no sobie można było się spodziewać. No i tak to się prezentuje. Dziękuję za oglądanie, mam nadzieję, że się podobało. Zostawcie lajka, komentarz, suba i do następnego odcinka. Na razie, cześć.